Ta choroba spotka dzieci i młodzież. Szokująca wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego i to będzie mieć miejsce między innymi w Polsce. Nieprawdopodobna wizja przepowiednia plamki chrosty w jamie ustnej, na języku, na podniebieniu. Nieprawdopodobna rzecz. No właśnie, dzisiaj przedstawiam wizję przepowiedni jasnowidza Jackowskiego dotyczącą e, choroby, czy po prostu jakichś objawów, które będą występować masowo u dzieci i młodzieży, w tym także w Polsce. Co takiego tak naprawdę tutaj nas czeka w Polsce? O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. Chcę od razu powiedzieć, że ja przedstawiam wizję przepowiednię z punktu widzenia dziennikarskiego. Jak na razie żadne takie informacje nie zostały przedstawione oficjalnie, jeśli chodzi o medyków, jeśli chodzi o media. Natomiast jasnowidz prognozuje, że spotka tutaj jakaś straszna choroba dzieci i młodzież. Ona praktycznie dotknie. Też jest to ciekawa sprawa, bo no wcześniej koronawirus był, tak, dotykał też dzieci, były po prostu inne choroby, no ta ospa, ospa małpia też po prostu może wystąpić, jeśli chodzi o dzieci. Natomiast tutaj jakby jasnowidz Jackowski mówi w ten sposób, że będą niepokojące objawy u dzieci i młodzieży. Może ta grupa właśnie społeczna będzie najbardziej narażona, chociaż no, powinna być mocniej odporna, tak, no bo to są młode, silne, zdrowe organizmy. Tak, no na koronawirusa to przecież więcej ludzi umierało w podeszłym wieku, jak miało jeszcze choroby współistniejące niż młodzi ludzie, ale też dzieci i młodzież były przypadki, że ludzie umierali, tak, tacy młodzi. Natomiast tutaj jasnowidz mówi w ten sposób, w swojej wizji widział krosty na języku albo w jamie ustnej, że będzie panika, będzie taka narracja szybkości, że po prostu trzeba sobie poradzić z tym problemem. Może to być narracja, jeśli chodzi o media, że trzeba znaleźć jakieś lekarstwo, rozwiązanie, co się dzieje. Jasnowidz mówi w ten sposób, że lekarze tutaj i dzieci tutaj dotknie nagła panika, że po prostu te dwie grupy, lekarze będą spanikowani, bo nie będą wiedzieć, jak pomóc tym dzieciom, a dzieci będą spanikowane, bo nie będą wiedziały tak naprawdę, co się z nimi dzieje. I tutaj jasnowidz mówi w ten sposób, coś dziwnego, obcego będzie dla medycyny, dla lekarzy, tak? Czyli na przykład mo- mogą się pojawiać te krostki, e, tak, jeśli chodzi o jamę ustną, jeśli chodzi o język, a tak naprawdę lekarze nie będą wiedzieć, jak sobie z tym radzić, jak sobie z tym radzić. I tutaj jasnowidz też mówi w ten sposób, że będzie to też powodować wymioty u dzieci i młodzieży. Nieprawdopodobna sytuacja, czyli krostki, tak, a także po prostu wymioty u dzieci i młodzieży miałyby mieć miejsce. Jasnowidz też mówi o tym w swojej wizji, że kojarzy mu się broń bakteriologiczna, która przyjdzie do nas ze wschodu. Broń bakteriologiczna, która przyjdzie do nas ze wschodu. No kurczę, to jest też ciekawa sprawa.
bo to by rzucało światło, czy zatem za to po prostu byłyby odpowiedzialne jakieś duże mocarstwo na wschodzie, no nie mówię o Ukrainie, tylko na przykład dalej, tak, no nie będę wymieniał tego państwa, ale chyba wszyscy wiemy, czy zatem to mocarstwo by doprowadziło do właśnie, no różne można choroby stworzyć, jeśli chodzi o laboratoria, jeśli chodzi o badania naukowe, być może to zostanie po prostu rozprzestrzenione, tak, może to zostanie rozprzestrzenione. No nieprawdopodobna sytuacja. Oczywiście trzeba pamiętać, że te wizje też troszeczkę są takie chaotyczne, natomiast kiedy to się zrealizuje, to wszyscy wtedy będziemy po prostu tak wracać do tej wizji przepowiedni. Tak samo jak tutaj Jasnowidz mówił o małpie ospie, chociaż nie nazywał tego małpią ospą, tak, mówił na temat tego, że lekarze podchodzą do ludzi, patrzą im na skóry, skórę, dziwna rzecz będzie się działa ze skórą, że ta skóra będzie odpadać, będą zmiany na skórze, no i wiadomo, że małpia ospa powoduje bąble, tak? Może, nie wiem, czy tam skóra odpada, ale no nie wszystko trzeba też tak dosłownie, dosłownie jakby mm, odczytywać, interpretować. No więc tutaj może być podobna sytuacja, a więc bąble, jakieś zmiany praktycznie w jamie ustnej na języku i y, też po prostu coś, co będzie powodować wymioty u dzieci i młodzieży. I według jasnowidza Jackowskiego będzie to broń bakteriologiczna, która przyjdzie do nas ze wschodu. E, która przyjdzie do nas ze wschodu. Może to będzie sytuacja, że to właśnie będzie stworzone w laboratorium i następnie zostanie to wypuszczone w świat, celowo po prostu, żeby doprowadzić do e, tak chaosu w Europie, żeby tutaj poszczególne państwa walczyły, no nie mówię nową pandemią, ale na przykład z nowym zagrożeniem medycznym, tak? Skoro tutaj medycy też będą zszokowani, czy nie będzie na przykład lekarstwa na to e, tak od razu, tak być może to lekarstwo dopiero pojawi się po jakimś czasie. No, nieprawdopodobna sytuacja. No mi od razu się też kojarzy tutaj wizja przepowiednia Elona, nie Elona Muska, co ja mówię, Billa Gatesa, tak? Który mówił, że no tą pandemię to opanowaliśmy i mówił o tym, że czekają nas kolejne zagrożenia. Tam on chyba mówił, że bioterroryzm, czy jakoś tak po prostu, tak, czyli terroryzm bakteriologiczny, czy jakoś w ten sposób, czy wirusowy, tak, że zagrożenia po prostu dzisiaj będą, zagrożenia współczesnych czasów to będzie zagrożenie właśnie jeśli chodzi o te bakterie, jeśli chodzi o wirusy, które, pamiętam jak Bill Gates mówił, że będą takie wirusy, które będą łatwo rozprzestrzeniane, które będą się rozprzestrzeniać na lotniskach i one początkowo będą mieć takie objawy jak przeziębienia, czyli po prostu jakąś tam chrypkę, kaszel i tak dalej, a później się okaże, że to po prostu będzie gorsza, gorszy praktycznie tutaj tak skutek. No widzieliśmy też, jak było z kwestią kowida, tak, chociaż no tutaj COVID nie jest powiedziane, że to było stworzone w laboratorium, tylko jest powiedziane, że od nietoperza, tak? Taka jest po prostu oficjalna informacja. Natomiast no, kto po prostu jak ma do tego podejście i co na ten temat myśli, to już jest po prostu inna sprawa. Natomiast, no właśnie, tutaj Jasnowidz Jackowski mówi krosty na języku albo w jamie ustnej. Panika, e, tak, e, będzie praktycznie tutaj wśród dzieci, wśród medyków. E, no medycy będą chcieli jak najszybciej udzielić pomocy dzieciom. Dzieci z kolei po prostu będą spanikowane całą tą sytuacją i też będą wymioty. No to też pewnie spowoduje, że znowu szkoły będą pozamykane, tak? Bo jak będzie taka sytuacja, to pewnie e, tutaj albo politycy zdecydują się na zamknięcie szkół, albo też pewnie w większości przypadków rodzice nie poślą dzieci do szkoły, bo wydaje się, że ta choroba też będzie pewnie rozprzestrzeniać się drogą kropelkową. Tak można domniemywać, tak? Chociaż o tym nie powiedział Jasnowidz Jackowski. No i wiadomo, tak, w szkole po prostu dzieci mogą się łatwo zarazić, no bo tam lekcje są w W F i tak dalej, e, ławki szkolne, tak, no to więc po prostu to, ta choroba może się rozwiać. No sam jestem ciekaw, co tak naprawdę kryje się za tą dosyć enigmatyczną przepowiednią. Kiedy to wystąpi, tak, będzie jakaś sytuacja, jakaś choroba, to wszyscy powiedzą, no tak, to było do przewidzenia, tak samo jak na przykład dzisiaj, jeśli chodzi o tą małpią ospę, no tak, ale co tam Jasnowidz Jackowski za wielką filozofię odkrył, małpia ospa istnieje od wielu lat, w Polsce była e, sporo ludzi praktycznie było zachorowa-, zachorowało w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku, była taka plaga we Wrocławiu, sto ludzi praktycznie się zaraziło, z tego dziesięć zmarło. E, tak, natomiast e, no to, e, to po-, łatwo wszystko powiedzieć po, po czasie, ja to przedstawiam, kiedy nie ma żadnych przesłanek, żadnych praktycznie informacji na ten temat, tak? Czyli może zacząć się niewinnie od jakichś krostek, zmian, jeśli chodzi o język, jamę ustną, a skończy się praktycznie na wymiotach. I później po prostu rodzice będą przywozić swoje pociechy dzieci do szpitali, na sory, na izbę przyjęć, po prostu w obawie przed tym, co się po prostu może wydarzyć, że te dzieci będą, że te dzieci będą tutaj właśnie wymiotować, tak? No przerażająca sprawa, już nie daj Boże, jakby wymiotowały krwią, to już w ogóle po prostu jest kompletna tragedia. No zobaczymy, przerażająca sprawa, ale tutaj byłaby właśnie ta choroba, która miałaby dotyczyć dzieci i młodzieży. E, czyli znaczy, że co, dorosły człowiek byłby na tyle uodporniony, albo miałby po prostu od-, układ odpornościowy na tyle y, rozwinięty, że byłby w stanie u-, czy uodporni się na działanie praktycznie tego wirusa, tak? To jest też ciekawa sprawa. No przykre, to jest przykre, tak, no bo nikt z nas nie chce po prostu, żeby dzieci cierpiały, tak? E, w ogóle dzieci jako wszystkie, tak? Bez względu, czy to są nasze dzieci, że to jesteśmy rodzicami, tylko no nie chcemy cierpienia widzieć, po prostu cierpienia i bólu dzieci, to jest przerażająca sprawa. E, więc no to jest po prostu coś okropnego, co nas czeka, o ile ta wizja przepowiednia zrealizuje się. Miejmy nadzieję, że ona się nie zrealizuje, no ale No niestety, no, co mam wam powiedzieć, tak? Na moim kanale przedstawiłem około kilku tysięcy wizji przepowiedni. W dużym stopniu większość to jest przepowiednia jasnowidza Jackowskiego. Uczciwie, e, obiektywnie rzecz ujmując, bo ja to przedstawiam z punktu widzenia dziennikarskiego. Ja nie jestem adwokatem jasnowidza. Są takie wizje, gdzie jasnowidz się pomylił. Są sprawy, które jasnowidz Jackowski nie rozwiązał. No to moim zdaniem dziewięćdziesiąt procent się po prostu sprawdziło. Więc kwestia też czasu, bo może to nie nastąpi teraz, nie może, może to nie nastąpi teraz tego, tego lata dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, ale może to nastąpić za kilka miesięcy, albo za pół roku, albo za rok czasu. No więc przerażająca sprawa sobie, wam, a także po prostu wszystkim dzieciom życzę zdrowia. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.